Witam wszystkie panny i zapraszam serdecznie na prognozę roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie bardzo intensywny i ym, ciąg dalszy transformacji i przemian w naszym, w naszym świecie, w naszym życiu. Budujemy nowy świat. Ten nowy wodnikowy świat ma być równy, ma być sprawiedliwie dla wszystkich ludzi, ze wszystkimi prawami, które nie ograniczają naszej wolności osobistej. Trudna konstelacja Saturna z Uranem, która będzie aktywna właściwie przez cały miesiąc, ale rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy przedstawia się intensywnie, początek roku, koniec roku, ale także Saturn w kwadracie do Urana działa z ogromną intensywnością luty, marzec, maj, czerwiec, lipiec, grudzień, nie tylko ekstremą. Saturn jest starym, Saturn jest wszystkim, co jest związane ze starymi prawami, ze starymi przepisami. Uran jest tym nowym. Uran jest progresją, jest nowoczesnością, jest równością, są równe prawa, sprawiedliwe dla wszystkich ludzi. Jeżeli tego nie będzie w świecie, yy, niestety musimy oczekiwać jeszcze więcej yy, protestów, jeszcze więcej rewolucyjnych odgłosów i ludzie będą na pewno walczyć o swoje prawa, takie same dla każdego na całym świecie. To kolektywnie. Dzisiaj skupimy się przede wszystkim na horoskopie rocznym dwa tysiące dwudziestego pierwszego dla wszystkich urodzonych ze Słońcem w znaku Panny lub ascendent Panny. Ja zapraszam ze swojej strony na horoskop indywidualny, ponieważ do, ten jest, będzie bardziej dokładniejszy, do tego potrzebuję datę, godzinę, miejsce urodzenia, ale także zapraszam do zapisania mojego numeru telefonu, który znajduje się pod nagraniem. Saturn i Jowisz do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, dwadzieścia, dwa tysiące dwudziestego, jeszcze raz, całe zdanie. Saturn i Jo-, Saturn i Jowisz do końca roku dwa tysiące dwudziestego stoi korzystnie dla Twojego znaku, czyli w trygonie rok dwa tysiące dwudziesty. Prze-, przeznaczyłabym tutaj do końca przede wszystkim tą energię na realizację i rozpoczęcie wszystkiego od piętnastego listopada, kiedy ten Mars wyruszy w bieg prosty do realizacji, czy też zainicjowania, czy też yy, jakiejś akcji, ma-, małej czynności w realizacji swoich marzeń i życzeń, ponieważ tak dobrych konstelacji już nigdy nie będzie, tak? Pluton powraca tutaj raz na dwieście pięćdziesiąt lat i razem z, try-, z trygonem Saturna i z trygonem Jowisza to jest wyjątkowo silna konstelacja, gdzie możesz wpłynąć pozytywnie nie tylko na swoją profesję, na wskoczenie na drogę powołania, ale także zabezpieczyć się na następne, na następne trzydzieści lat. Tak? Wy-, wykorzystaj ten czas. Następnie Saturn i Jowisz będą przechodzić <clears throat> do znaku, do znaku Wodnika. Tutaj planety te nie mają wpływu tak jak w tym roku dwa tysiące dwudziestym na Twoje Słońce, czyli trygon pozytywny, że samo coś się, się układa, że są dobre, korzystne sytuacje. Nie ma wpływu, stoi w takiej pozycji neutralnej, ale ma ogromne znaczenie na charakter pracy i dnia codziennego. Tutaj będziesz, jeżeli chodzi o dzień codzienny i organizację pracy, będziesz coś zmieniał. Będziesz na, na pewno się przeorganizowywał, czy też uczył czegoś nowego i jednocześnie Saturn to są, no, Saturn z Jowiszem. Jest z jednej strony, Saturn będzie zamykał jakieś stare tematy, czy też na przykład wielu z Was, który, te, te panny, które jeszcze nie są na swojej drog-, drodze powołania, będą wychodzić z prac, które tylko są na zarabianie pieniędzy i rozpoczynać coś nowego. Saturn zamyka, Jowisz, Jowisz rozpoczyna. Razem z Saturnem i Jowiszem jest to świetny czas na przykład na zajęcie się sportem, na zainteresowaniem się zdrowym żywieniem. Ty jesteś znakiem zdrowia. Ja uważam, że panna jest, i mówię to zawsze, uzdrawianie duszy i ciała. To by było przede wszystkim znak panny. Zmianę w, w organizacji dnia codziennego, aby było odpowiednia, o odpowiedniej ilości czasu na pracę, na odpoczynek, na relaks, na zdrowie, na sport, inne, inne odżywianie, ale też może być, że wielu z Was, jeżeli są w jakimś uzależnieniu, jeżeli są w jakimś podleganiu, tak, bo to jest szósty dom, będą się z tego uwalniać, będą szukać innych mo- możliwości i na pewno nauka czegoś nowego, co czeka nas wszystkich. Ten Uran stoi dla Ciebie nie tylko w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ale aż do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego w pozytywnym trygonie i przynosi tutaj Ci korzyści, jeżeli chodzi o naukę, jeżeli chodzi o rozwój horyzontów, o kontakty za granicą, o progres, o stworzenie swojego celu wyższego, o zdawanie wszelkich rodzajów egzaminów, kto chce się uczyć, dyplomy, magisterki, doktoraty i tak dalej, nauka wyższa. Stoi to naprawdę pod super gwiazdami, jednocześnie zdobywanie nowej wiedzy. Kontakty, współpraca za granica indywidualna, ale także jeżeli chodzi o firmy, o profesję, czy też spółki, zakładanie, zakładanie spółek. Bardzo dobry czas na wyjazdy, pomimo że na pewno te wyjazdy będą przez prawo na całym świecie zmieniane. Jeżeli chodzi o latanie, czy też o kontakty za granicą, ty tutaj masz poszerzanie swoich horyzontów I na pewno też wyjazdy związane wyja-, z wyjazdami za granicę, a nawet bym powiedziała z tym kwadratem Urana do Saturna, możliwe, że wielu z Was będzie się wyprowadzać za granicę, zmiana Ziemi, to by było na przykład y, y, Uran w znaku Byka, rewolucja, no, coś nowego w pozytywnym aspekcie, bo to jest trygon, tak, że nagle i nieoczekiwanie będzie coś się pozytywnie zmieniać dla Ciebie. Jednocześnie od dziewiętnastego listopada będą także na tej osi zaćmienia w trygonie, tak, czyli rok dwa tysiące dwudziesty drugi, to opowiem trochę, trochę później. Jeżeli chodzi o energię, o twoją, o, o twoją energię, jak Ty będziesz działał, jak Ty będziesz jak, działała, jak Ty będziesz inicjowała, jakie miesiące są bardzo dobre do wszelkich aktywności. Mars pozostaje jeszcze do szóstego stycznia w znaku, w znaku Barana, ale już od piętnastego wyrusza w bieg prosty, czyli oczekujemy więcej aktywności, więcej działania, więcej motywacji w społeczeństwie, ale także Ty sama więcej inicjatywy, odwagi do realizacji swoich marzeń, swoich życzeń. Następnie ten Mars od szóstego maja do czwartego marca przechodzi do znaku Byka i ustawia się w pozytywnym trygonie, tak? Czyli od szóstego stycznia do czwartego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I tutaj wykorzystaj ten początek roku, ponieważ intensywnie będzie na zewnątrz się działo. Ty masz tą siłę w trygonie do realizacji wszystkich swoich celów, do nauki, także do, do wyjazdów, do kontaktów, do kontaktów za granicą, do przekazu wiedzy. Jeżeli chodzi o jakieś sprawy sądowe, sprawy urzędowe, ktoś czeka na, na jakieś, na jakieś rozprawy, na jakieś wyniki, może tutaj oczekiwać korzystnych informacji lub też jeżeli ktoś czeka na, na rozwiązuje jakieś tematy związane z zagranicą, z uczelniami, publicystyka, nauczanie, nauczanie wyższe, pracę na uniwersytetach, czy też wszystko, co jest związane z przekazem wiedzy, ale w takim szerszym, szerszym znaczeniu, tak, czyli ponad maturą, na nazwę to jest tutaj potężna energia, dużo siły do przeforsowania tego, czego tylko pragniesz. Następnie bardzo dużo energii masz od dwudziestego trzeciego kwietnia do dziesiątego czerwca. Mars znajduje się wtedy w znaku, w znaku Raka i tutaj jest świetny etap na poznanie nowych ludzi, na wejście w nowe kontakty, na realizację marzeń, życzeń, poznanie nowej miłości, miłość wśród przyjaciół, praca online, bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o social media, o internety, Facebooki i wszystko, co jest z tym związane. To w następnym roku też się będzie bardzo zmieniać, jeżeli chodzi o prawa, o przepisy, czyli tu proszę na to zwrócić uwagę i otworzyć się na nowe, na progres, na to, co jest związane z wyższą techniką.
Mars przejdzie do Twojego znaku, do znaku Panny dwudziestego dziewiątego lipca do piętnastego września. Ten czas jest dobry na realizację swoich marzeń, swoich życzeń, na y, duży czas ekspresji, siły, wiara w swoje siły, motywacja. Może będziesz pracował nad swoim imidż, może będziesz y, zmieniał, zmieniała coś w swoim y, wyglądzie, walka o siebie w praktyczny sposób, praca, nad czym praca, na, nad jakąś relacją. Myślę, że ka- każda panna od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego będzie podnosiła, będzie ponosi, po, podnosiła swoją wartość, swoją, swoją pewność siebie. Ten szósty dom, dom panny, nazywa się też w negatywnym sensie praca dla innych. Ty masz pracować dla innych, ty masz robić dla innych, ale najpierw masz myśleć o sobie, tak? Czyli te relacje, te związki, gdzie pracujesz ciągle dla innych, pokazują ci tylko to, co masz zmienić w sobie i ten fokus razem z Marsem będzie skierowany na ciebie i to bym poleciła ten kurs trzymać przez cały rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Bardzo dobry czas też Mars w Skorpionie od trzydziestego <clears throat> października do trzynastego, do trzynastego grudnia. Jeżeli chodzi o komunikację, o pisanie, o przekaz wiedzy, zorganizowanie warsztatów, czy też zapisanie się na jakieś kursy, na pracę online, korzyści ze strony, ze strony rodzeństwa, kto ma, a także wyjazdy na bliską odległość. Tutaj mam na myśli w, w danym kraju, tu gdzie jesteście, nauka, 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 tak? Czyli to masz przez cały czas w pozytywnym aspekcie panny, które chcą się uczyć, które chcą się rozwijać. Zresztą z Uranem w Trygonie do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego jest przede wszystkim, że przechodzisz na, na wyższy, na wyższy poziom, już jesteś, Uran już jest od roku w Trygonie, że rozwija się Twoja intuicja, że uczysz się coraz bardziej szybciej, że rozumiesz też, łatwiej łączysz, wiążesz przeszłą wiedzę z nową wiedzę i sterujesz do tego swojego celu wyższego, tak? Czyli przechodzisz na, na już jesteś, tak? Na, na wyższym poziomie świadomości i to będzie jeszcze szybciej, czyli taki speed, tak? Że rozwój tutaj przede wszystkim. Jeżeli chodzi o Twojego Merkurego, Merkury będzie także w biegu, w biegu wstecznym i tutaj warto sobie zapisać, ponieważ Twój patron, Merkury w biegu wstecznym, nie jest to dobry czas na rozpoczynanie czegoś nowego, ale przede wszystkim na, na sprawdzanie, na korygowanie. Nie zakładajcie w tym czasie własnych działalności. Zrezygnowałabym też z jakichś wyjazdów, z, z jakichś podróży, czy z jakichś planów związanymi z inwestycjami, czy z pieniędzmi. A to by było w Wodniku od trzydziestego stycznia do dwudziestego pierwszego <clears throat> do dwudziestego pierwszego lutego. Tutaj na przykład nie poleciłabym przeprowadzki, to można zrezygnować. Czas jest dobry na rezygnowanie z prac, wychodzenie z czegoś, ale na pewno nie rozpoczynanie. W Bliźniaku tutaj musisz uważać, bo tu ta, także będą zaćmienia i te za, zaćmienia w Bliźniaku od trzydziestego maja do dwudziestego trzeciego czerwca wpływają na zmianę kariery, na Twój status, na Twoją drogę powołania i te panny, które nie są na swojej drodze powołania, które nie są zadowolone z tego, co robią, które są w jakimś podleganiu, które są w jakichś ograniczeniach, gdzie są narzucane jakieś restrykcje, razem z zaćmieniami, to zaraz omówię, będą do, przez, do końca roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego to na pewno zmieniać. I w wadze dwudziestego siódmego dziewiątego do osiemnastego października. I tutaj jest przede wszystkim, jeżeli chodzi na, o tworzenie zabezpieczeń, też bym nie poczynała czegoś nowego, tak, i uważała na pieniądze, tak, bo tutaj możesz komuś pożyczyć, ale tutaj będzie trudno, abyś to otrzymała. Wenus w pozytywnym aspekcie, czas na miłość, czas na zarabianie, kreatywny rozwój, na poznanie jakiejś fajnej osoby. Wenus w byku, w trygonie od czternastego kwietnia do dzie-, do dziewiątego maja. Świetny czas, tak? Nie tylko na poznanie jakiejś osoby, ale na wejście w współpracę, kooperację za granicą, na naukę, poznanie miłości za granicą, poznanie jakiejś osoby za granicą, nawet, y, jakiegoś czy jakąś cudzoziemkę, cudzo-, cu-, cudzoziemca, ale także interesy z ogromną, z ogromną korzyścią. I Wenus w Koziorożcu od piątego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego do od piątego listopada do dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli tak długo będzie ta Wenus w znaku Koziorożca, ponieważ będzie także w biegu wstecznym w trygonie, tak? Czyli nie tylko czas na miłość, ale na zajęcie się hobby, pasję, temat dziecka. Kto jest tym zainteresowany, kto, kto chce mieć dziecko, to w, w tym, w tym okresie spędzanie czasu z dzieckiem, kto nie chce dziecka, tworzenie nowych projektów, nowych wizji, nowych planów, czas na miłość, czas na stały związek, świetny czas, jeżeli Wenus będzie w biegu prostym na śluby, na zaręczyny, na jakieś e, nowe projekty, inspiracje, zajęcia się pasji, pasją, hobby, otworzenie się na miłość, na nowe relacje, na nowe związki, na nowe znajomości, więcej przyjemności, więcej, e, więcej radości. Merkury będzie w biegu wstecznym, to już powiedziałam, w Wodniku, Bliźniaku i Wadze, ale Merkury w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym będzie też tworzył pozytywne, po-, pozytywne tranzyty, które sprzyjają w biznesach, w interesie, w nauce, w rozwoju intelektualnym, w podróżach i nawiązywaniu kontaktów. Dla Ciebie bardzo dobry czas, szczególnie od dziewiętnastego kwietnia do czwartego maja na naukę, na rozwój i podróże. Od jedenastego do dwudziestego ósmego lipca. Tutaj, jeżeli chodzi o sferę przyjaciół, protekcję ze strony przyjaciół, pomoc ze strony grup, ze strony organizacji, pojawienie się nowej miłości wśród przyjaciół, ale także trzecie partnerstwa dla, dla tych, którzy były już w dwóch związkach stałych, protekcje, protekcja i pomoc. Następnie <clears throat> Merkury w Twoim znaku, najlepszy czas na biznesy, interesy, na nowe kontakty i stworzenie nowych zabezpieczeń od jedenastego do trzydziestego sierpnia i Merkury w Skorpionie od piątego do dwudziestego, do dwudziestego czwartego w znaku, w znaku Skorpiona. Tutaj chodzi także o naukę, o pracę online, o komunikację, o tworzenie nowych grup, nowych organizacji. I od trzynastego, od trzynastego grudnia, czyli w ostatnim miesiącu, ta Merkury będzie przechodził do znaku Koziorożca i tutaj oczekujesz przede wszystkim korzyści, tak? Czyli koniec miesiąca znowu be, będzie, be, będą zabezpieczenia i będą pieniądze. Jowisz. Jowisz pozostaje <clears throat> prawie przez cały rok w znaku, w znaku Wodnika, ale od czternastego maja do dwudziestego czerwca przechodzi na krótko do znaku Ryb i pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego do końca roku dwudziestego drugiego będzie przechodził do znaku, do znaku Ryb, czyli cały rok dwa tysiące dwudziestym drugim i miesiąc, nazwijmy to, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym jest w opozycji.
Ten Jowisz tutaj będzie się łączył z Neptunem, co oznacza, że oczekujesz spełnienia marzeń, spełnienia życzeń w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, ale wcześniej od czternastego maja do dwudziestego czerwca wskazywałby na pojawienie się nowych znajomości, na wejście w nowe kontakty, na pojawienie się osób, które będą miały duży wpływ na Twoje relacje, na Twoje związki, na pojawienie się partnerów duszy, pojawienie się jakiejś osoby, która pomoże Ci w rozwoju, sytuację szczęścia, szczęście nadchodzi z zewnątrz, yy, pojawienie się miłości, możliwości ekspansji, pojawienie się też ludzi, tak, czyli szczególnie od grudnia przez cały rok dwa tysiące dwudziestego drugiego, z którymi się rozwijasz spirytualnie, który, który, których czujesz uznania, uznania oto, otoczenia, ale także nowe propozycje współpracy, kooperacji, możliwości wyjazdu, czy też zmiana otoczenia, gdzie czujesz się dobrze, coś, co jest związane z emocjami, z uczuciami, gdzie, gdzie spełniasz się osobiście, ale także czas tutaj na, na śluby, na, na zaręczyny, wiele, wiele propozycji. Sam Jowisz razem z Saturnem, który pozostają w Wodniku przez rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jeżeli chodzi o pracę, o dzień codzienny, proponowałabym już, podsumowując ten krótki opis roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, na słuchanie się intuicji, na wykorzystanie nowych, nowych technik, no, nowych sposobów komunikacji. Przesyłań. Jest to ta, także czas z Jowiszem i z, z Saturnem w kwadracie także do Urana, ale z samym Saturnem i Jowiszem myślę, że rozwój przede wszystkim telepatii, a ty z tym Uranem w trygonie, no będziesz tutaj po prostu górować na, nad wszystkimi swoimi, swo-, swoimi umiejętnościami i zdolnościami. Czas jest bardzo dobry w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym na wejście w grupy, wejście w organizacje razem z ludźmi, którzy mają podobne myślenie, którzy mają podobną ideologię, organizacje, kluby, grupy, szkoły, rozwój, naukę, która pozwoli Ci się rozwijać, social marketing, praca z internetem, wszystko, co jest związane z nowoczesnością i z techniką. Zapowiada się bardzo interesująco. Jeszcze chciałam krótko o zaćmieniach. Te zaćmienia, ponieważ rok dwa tysiące dwudziesty był taką ekstremą, tak? Raz na sześć tysięcy lat i w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym mamy tylko cztery zaćmienia, bo w tym mieliśmy aż sześć z ogromną intensywnością ze względu na połączenia Plutona z Saturnem.
Zaćmienia, które będą się odbywać w Bliźniaku i w Strzelcu, odbywają się w kwadracie, czyli dwudziestego szóstego maja, <clears throat> przepraszam, w znaku Strzelca zaćmienie Księżyca, dziesiątego czerwca zaćmienie Słońca w Bliźniaku i czwartego grudnia ostatnie totalne zaćmienie Słońca w Strzelcu. Następnie zaćmienia przechodzą na oś Byk, Skorpion i przeciągają się do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Te zaćmienia na osi Bliźniak-Strzelec są związane <clears throat> dla pań z możliwością wskoczenia na drogę powołania, z otwieraniem własnych działalności, ze zmianą statusu, ale także sytuacji w domu. Wielu z Was, wiele z Was będzie myślało o wyjazdach, o zmianach domu, o przeprowadzkach. Jeżeli jesteście w sytuacji, gdzie nie spełniają się Wasze marzenia, gdzie nie możecie się rozwijać, gdzie nie jest optymistycznie, e, gdzie e, w sy- sytuacjach domowych, rodzinnych brak jest zaufania, gdzie czujesz się niepewnie, to jest to, to są tutaj możliwe, dlatego że ten Uran w trygonie sam przynosi jakieś propozycje, sam przynosi nowe, nowe mo- możliwości. Oczyszczenie tematów rodzinnych, zakończenie jakichś trudnych tematów i otworzenie się na nowe, ale także panny, które nie są na swojej drodze powołania, razem z tym węzłem karmicznym w Bliźniaku otwierają się na nowe, przechodzą do działania, więcej akcji, więcej dynamizmu, więcej własnej inicjatywy i wychodzenie z podlegania, wychodzenie z ograniczeń, tak? Czyli te z Was, które jeszcze tego nie zrobiły, będą to na pewno robić. Bardzo dobry czas jest właśnie, jak już mówiłam, kiedy Mars jest w biegu prostym, ale także Merkury Ci sprzyja, to już mówiłam. A od dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego do końca roku dwudziestego drugiego rozpoczynają się zaćmienia na osi Byk Skorpion w pozytywnym znaczeniu, tak? Czyli kierujemy wtedy w kierunku byka i u Ciebie jest stworzenie nowych celów. Znowu zagranica. Ta zagranica tutaj cały czas. Kontakty, współpraca, kooperacje z zagranicą, nauka, rozwój spirytualny, rozwój Twoich horyzontów, poszerzenie, poszerzenie tych kontaktów. Jest, że ciągle widzę, gdzieś fruwasz, gdzieś latasz, co, coś się uczysz, nauka no, nowego języka. Czas jest świetny na przekaz wiedzy, na nauczanie, napisanie, napisanie książki, napisanie blogów, na studiowanie, na poszerzanie swoich horyzontów je, jeszcze raz, ale przede wszystkim na naukę. I węzeł karmiczny, który będzie znajdował się w Skorpionie, Będziesz wychodziła może z jakiejś stagnacji, z jakichś przyzwyczajeń, z ograniczeń, tak? Czyli ze stereotypów myślenia o sobie, że zasłużyłam tylko na tyle. Panna musi teraz powiedzieć, chcę wszystko, biorę wszystko, idę w kierunku tego wszystkiego, oczekuję wszystko, co najlepsze i to akceptuję. Ja dzisiaj serdecznie dziękuję. Dziękuję także za rok dwa tysiące dwudziesty. Dziękuję Wam za zaufanie. Ja będę dalej kontynuować swoją, swoją działalność. Dziękuję za lajki, za komentarze. Zapraszam do indywidualnego kontaktu. Życzę Wam wspaniałego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego i powodzenia. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.